Siemanko, witajcie na key drop kropka p l. Zrobimy sobie dzisiaj tutaj mały opening. E, jakaś odskocznia od otwierania w C S-ie. E, przyznam się, że próbowałem nagrać wcześniej odcinek, mm, dodawałem sobie za stówkę, jednak stwierdziłem, że nie jest warto w ogóle go zamieszczać. E, w sumie dropłem tylko mm, bardziej wartościowe M K, którą odebrałem sobie. Z ciekawości tutaj jest warta dwadzieścia siedem złotych, w grze jest warta trzydzieści osiem i odebrałem sobie U S P, bo nie miałem, oraz A W P, którą sprzedałem. E, więc tak, e, w planach jest otworzenie jednej skrzynki Expendables, coś jak Niezniszczalni, i cztery skrzyneczki Mafii i cztery skrzynki Gradient. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno coś sprzedam, żeby starczyło mi na to. Mm. Będziemy sobie otwierać po kolei jedną tą, jedną tą, jedną tą, jedną tą. Miejmy nadzieję, że coś dropnie. Mm. Ostatnim razem jak ją otwierałem, to dropnęło mi to. Czyli najgorsze, co mogło być. E, bardzo, bardzo, bardzo bym chciał, żeby <laughs> dropnął Glock Fade, aczkolwiek jest to niemożliwe. Więc bardziej spodziewam się coś z tego. Jeśli o ile, o ile dropnie coś lepszego, to na pewno te trzy, albo właśnie te. Nie celuję w te, bo jest to chyba raczej nierealne. Więc lecimy. No. Najgorszy skin. Najgorszy skin. Okej. No to teraz Mafia. No tutaj są dosyć fajne skiny, nie powiem. Bo nawet A W P ta jest warta z osiemnaście złotych chyba najmniej. Więc pewnie dropnie mi znowu najgorsze. Drop nie jest żaden podkręcony. Mm, otwieram tak sobie. O, ładny, ładny Deagle w sumie. szesnaście. No Deagle się zwrócił. Spoko. Z drobnym zyskiem. Także jestem w szoku. Ok, no to ponownie gradient. O. No, aczkolwiek osiem złotych. Także nic specjalnego. Oj, mogłem zrobić wróć. Dobra, nieważne. E, mafia. Ponownie. <clears throat> Na pewno jest to i tak bardziej wartościowe niż otwieranie w C S-ie, bo szczerze mówiąc wybrałem te dwie skrzynki właśnie dlatego, że jedna skrzynka w C S-ie mniej więcej tyle kosztuje, bo klucz kosztuje chyba jedenaście, do tego skrzyneczka, więc te jedenaście dwanaście złotych w sumie idzie na skrzynkę w C S-ie, nie? Ponownie gradient. Szczerze już myślałem, że będzie kosa. Ale w co ja wierzę, w co ja się łudzę. Dobra, ponownie mafia. No nawet się nie zwróciło. Znowu gradient. I trzeci raz chyba to samo? Chyba tak, chyba trzeci raz. Dobra. I chyba ostatnia mafia. Hamas. Też się nie zwróciło. Dobra, mam pięćdziesiąt osiem. Trzeba sześćdziesiąt jeden. Coś sprzedamy. Coś najbrzydszego oczywiście. Albo coś, co się powtarza. Czyli to. I w sumie jeszcze raz to. Um, dobra, to jest gówno. Nikt tym nie gra. Okej. Dobrze. Expendables. No tutaj są dosyć ładne skiny, nie? Ale zapewne i tak trafi coś z tych pięciu. Albo Scout. Scout też nie jest nic warty szczególnie. I no to jest sześćdziesiąt jeden złotych, więc fajnie by było się obić. No. Guardian, obrońca Factory New. Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, mamy osiemnaście. Było czterdzieści. pięćdziesiąt sześć jakoś. Hmm.
Sprawdźmy, ile on jest warty na Steamie. Dobra, więc na Steamie jest warty około pięćdziesiąt jeden złotych. Licząc, że sprzedamy po pięćdziesiąt, yy, prowizja czterdzieści trzy złote będzie dla nas, czyli pięć złotych do przodu. Czy jest sens? Szczerze, nie widzę takiego sensu. Sprzedam skauta, sprzedam obrońcę i zobaczymy, co wypadnie. Albo nie. To sprzedam. Digla sobie wezmę chyba. P siedem nie mam, więc się przyda. siedem. Famasa też mam brzydkiego. Skauta sprzedamy. czterdzieści. Dobra, czyli ostatecznie w sumie sprzedaliśmy Guardiana, obrońcę, Krwawy Sport S S G i P dwa tysiące. I mamy siedemdziesiąt dziewięć złotych. Więc otworzymy sobie jeszcze raz. Ufam, że ta skrzynka da coś lepszego. Wierzę w to. Daję czwórkę, nie to gówno. Stalker, Mac dziesięć. Field tested. Okej. Nie no, nie chcę tego. Dobra, to będzie ostatni raz i pewnie teraz dropnie jakieś gówno. Totalne gówno.
It's all about humanity.
Golden Coil. Serio? To jest tylko tyle warte? Zawiodła mnie ta skrzynka.
It's all about humanity.
Golden Coil.
About humanity.
Dobra, spróbuję ją odebrać. Dobra, ja już M K odebrałem.
It's all about
Eee, tak, i warto jest około pięćdziesiąt sześć złotych. Oczywiście prowizja zeżre. Także swojego pogromcę sprzedam. Eee, mój FAMAS też jest warty sześć pięćdziesiąt, że na pewno chętnie zmienię na Echa Industries, więc spróbuję też go odebrać. Eee, M P siedem i tak nie gram. Tak jak i Deaglem nie gram. Więc te dwa skiny sprzedam. No może być. Dobra, mamy jeszcze trzy dyszki.
It's all about humanity.
Trzy dyszki. trzydzieści dwa. Coś po siedemnaście. Nie. Dobra, mamy trzydzieści dwa, to otworzymy jeszcze
All about
dwie mafie chyba.
It's all about humanity.
No, otworzymy jeszcze dwie mafie. I otworzymy je naraz. Cyk.
About
Proszę, awka czerwona. Ech, sprzedaj. Piździet. Dobra, ostatni raz. No to jeszcze ostatni raz. Do zera, a co tam? <clears throat> No kurde, to to dopiero gówno poszło. jedenaście osiemdziesiąt, ja pierdzielę. Dobra, coś przyszło. Tak, przyszedł Famas. Okej. Famas przyszedł. No. Dobra, jedenaście osiemdziesiąt, jedenaście osiemdziesiąt. Czy mamy coś za jedenaście osiemdziesiąt? No nie. Możemy sobie otworzyć dwie skrzynki Agent. A, to z wyglądem. Chociaż w sumie, czemu nie?
<laughs> Szczerze, no aż szkoda, szkoda nawet tego sprzedać. No. No. Można wydać monety w Gold Array na gry. Mam obecnie osiemset sześćdziesiąt monet, więc mogę sobie otworzyć jedną skrzynkę z levelu drugiego. No, zawartość skrzynki jest kozak w sumie. Aczkolwiek niektóre są za trzy sześćdziesiąt, siedem dwadzieścia, trzynaście, także no niezbyt, niezbyt. Mm, bo pewnie takie by i tak dropły. Bo oczywiście leci samo gówno, bo musi. Tak już jest. Co to z levelu pierwszego? Najtańsze skiny. Pfu, co ja mówię, najtańsze są po czternaście pięćdziesiąt. No, także tego. Więc otworzymy sobie dwie takie. O, było blisko do, do Rimworlda. To nawet nie wiadomo, ile jest warte. Chyba nic. Chyba zero. World War trzy. Black Gold. Nie znam tej gry. Nie mam pojęcia, co to jest za gra. Mam dwieście czterdzieści. I otworzymy sobie jeszcze dwieście czterdzieści. To w takim razie po sto ileś coś to było. No, po osiemdziesiąt i po sto osiemdziesiąt. osiemdziesiąt i sto osiemdziesiąt. Czy otworzymy sobie trzy po osiemdziesiąt. Aha, to są te z dolcami. Kurczę. I to pewnie też z dolcami. No, kurczę. Kurczę, kurczę. Lipa. dwieście czterdzieści monet. A Hugo, niech będą. Otworzymy trzy takie. A co to? Chociaż nie wiem, po co te dolce są tak naprawdę. No tutaj jest coś niby, ale trzeba mieć pewnie w luj tych dolców. A dropi o dwanaście, sześć i trzy. No. Także tego.
Czekaj dziesięć sekund? Co? Serio? Skrzynia z dolcami. No dobra, ale co za te dolce kupić? Dobra, ogarnęliśmy. Tu hajs się dostaje za te dolce. Jako mały bonusik otworzymy sobie pięć skrzynek, różnych skrzynek. Skrzynię rękawic, skrzynię Spektrum, skrzynię Strefa Zagrożenia, skrzynię Clutch i Spektrum dwa. E, w grze, w C S-ie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I tak, sprzedałem Golden Coil. M P dziewięć. Ok, czas na Spektrum. Skar dwadzieścia. Strefa zagrożenia. No dużo do uspa nie brakowało. Dobra, klacz. No nie mam farta. Ostatnia skrzyneczka. Cesarzowa przeleciała. Aj. Dobra, dziękuję wam bardzo. Zostawcie łapkę w górę. Nie pogardźcie subem, to nie boli, a mnie bardzo motywuje.